Rozdział 10. Upadek. Pod ogromnym wrażeniem tej wizji wróciłem do domu. Jednak na skutek reakcji na narkotyki nie mogłem spać. Z mojej podświadomości wylały się wszystkie przejawy popkultury, którymi nasiąkałem przez całe życie. Z ich pomieszania zacząłem tworzyć własne teorie, coraz bardziej oddalając się od prawdy i racjonalizmu. Otworzyłem puszkę Pandory, z której nie potrafiłem już zamknąć. Wtedy z całym impetem wkroczyło zło, które podając się za Boga, wykorzystując moją ślepą wiarę we własny intelekt, odciągnęło mnie od wiary chrześcijańskiej, przekonując mnie do tego, że jestem kolejnym po Chrystusie oświeconym, który będzie prowadzony przez Boga do uratowania świata, co było bzdurą, grzechem, nie mającym nic wspólnego z prawdą o Chrystusie, który jest doskonałym Bogiem, który jako jedyny może zbawić świat. Straciłem stały grunt pod nogami. Fundamenty mojej wiary okazały się zbyt słabe, by oprzeć się tej próbie. Wszędzie dostrzegałem znaki potwierdzające moje teorie. W telewizji, w radiu, w słowach ludzi. Szatan, podający się za Boga, dorzucał kolejne piłeczki, którymi nie byłem w stanie już żonglować. Błyskawicznie spadałem z myślami napełniającymi mnie strachem, beznadzieją i szaleństwo. W końcu skończyłem biegając oszalały po polu, zapędzany jak przerażone zwierzę przez głos chaosu, który stworzył piekło w mojej głowie. Żona, widząc, co się ze mną dzieje, zaprowadziła mnie do lekarza. Jednak było już dla mnie za późno. Głos szatana podającego się pod Boga zakorzenił się we mnie głęboko, doprowadzając mnie do tego, że rzuciłem się przez okno, przekonany, że w ten sposób ratuję swoją rodzinę i świat.